Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry War Selection. Mamy tutaj grę drużynową, gram Wielką Brytanią i starałem się wykorzystać zalety Wielkiej Brytanii, czyli ogromny zasięg zarówno fortów, jak i niszczycieli czołgów. Gramy tutaj 2 na 5 przeciwników. Mój sojusznik tutaj skupia się raczej na samych balonach. No i tutaj pomimo ogromnej liczebnej przewagi przeciwników spokojnie daje się bronić. A co ciekawe, nawet w tej grze da się atakować. No i tutaj mamy haubice na niszczyciele czołgów. Niszczyciele czołgów powinny zmieść z ziemi te haubice. No i tutaj też fajny zasięg fortów. Tutaj przesuwam się w stronę wody. No i staram się też robić presję tutaj na tą wyspę, ponieważ przeciwnicy przechodząc cały czas będą obijani. No i tutaj troszkę sobie przyspieszymy. Zwiadowcy starają się podchodzić, ale i zasięg fortów i te niszczyciele czołgów skutecznie odstraszają ich. Niestety troszkę późno zrobiłem cud świata i przeciwnik zrobił to około 2 minuty wcześniej. No i tutaj jedyny problem to są wyrzutnie rakiet, ponieważ nie mam na nie zasięgu, ale za chwilę stąd wyjadę. Widzimy, surowców mam olbrzymią ilość, kwestia tylko metalu. No i blokuje mnie populacja w tym momencie. No i tutaj sojusznik atakuje Japonią. No ja tylko w jakim miejscu mogę, to robię sobie cały czas wizję. No i nadlatują samoloty. Troszkę jestem przygotowany, niedużo, ale wystarczająco. I niszczę to i staram się wyjeżdżać. I tutaj drugi już podjeżdża swoimi wojskami. Gdzieś miał więcej czołgów, ale nie widzę. I te niszczyciele mają zawalisty zasięg. No i cały czas fortami do przodu. Wokół wyspy. Ta haubica przejeżdżająca nie jest w stanie nawet dojechać w tamto miejsce. No i tutaj z drugiej strony wody robię sobie wizję, żeby cały czas wszystko przesuwać do przodu. No i używam zasięgu niszczycieli czołgów, żeby cały czas przesuwać tutaj się do przodu. A gdy atakuje przeciwnik większą ilością, cofam się do zasięgu tych fortów.
I w razie czego na samoloty ulepszę sobie te forty przeciwlotnicze. No i tutaj dla wytrwale oglądających mam kod na Wielką Brytanię, jest to IGOZA MVLBJ. Także jak ktoś ogląda w trakcie, no to gratuluję zwycięstwa. No i tutaj kontynuujemy dalej oglądanie. I S2 praktycznie giną w mgnieniu oka. Tutaj cały czas zasięg wszystkich fortów dookoła, a te forty mają ogromny zasięg i damage. A ja cały czas sobie robię niszczyciele, dalej gramy na 5 przeciwników. Tutaj w sumie gram na 7 fabryk. No i dalej wizja w jakimkolwiek miejscu się da, żeby wykorzystać ich zasięg. I ciągłe przesuwanie się do góry. No i tutaj jest pułk nawet na kolejnego przeciwnika. Szczerze mówiąc, w tej grze 2 na 5 nawet mieliśmy przewagę, no bo przeciwnicy nie są w stanie nas przepchnąć. Ale tutaj chciałem jak najszybciej dojechać do jego bazy. Tego, co ma tutaj cud. Niestety nie było to proste. A Wielka Brytania ma to do siebie, że warto powoli przesuwać wizję wokół zasięgu wszystkich jednostek tutaj. Ale niestety czas nas gonił, dlatego musiałem podjeżdżać cały czas do przodu. Ten sojusznik nie wysyła zbyt dużej ilości jednostek niestety. Tutaj jeszcze pochowane niszczyciele. No i tutaj sieczka na tych isach. No te forty je tak obijają. No i kolejny zmasowany atak niszczycieli czołgów. Niestety ciężko zebrać bardzo dużą ilość tych czołgów, ponieważ zajmują duży limit populacji. No i tutaj co kto podjeżdża, to praktycznie ginie w mgnieniu oka. Niestety zostało 6 minut. Staram się tu puszować do przodu, ale no nie jest to proste.
Tutaj sojusznik podesłał balony, dlatego chciałem zniszczyć pierwsze to, ale tutaj gospodarka kwitnie dalej. No ale co z tego, jak zostało tylko 4 minuty. Tutaj fajnie stara się blokować ten przejazd. No i jak podjeżdżam do przodu, dalej blokują mnie tutaj. No i samoloty, na które nie ma odpowiedzi, dopiero tutaj do tego miejsca by się musieli wrócić. I co chcę przejechać, to jest zblokowane jak nie fabrykami, to jednostkami wroga. No i tutaj gra się kończy. Można powiedzieć, że porażka, ale ja uznaję to jako zwycięstwo, ponieważ utrzymać się 2 na 5 i jeszcze przepychać wroga do przodu, jest to duży sukces. Jak widzimy, Wielka Brytania, można ją wykorzystywać w sposób taki, że wiele jednostek ma potężny zasięg, przy którym jeżeli powoli będziemy się przesuwać do przodu, można to fajnie wykorzystać. Szczególnie na przykład takie odcinki, ja tu te forty pochowane z wody, no przeciwnicy nieraz nie są w stanie ich w ogóle dostrzec. Jeżeli nie zrobią sobie wizji, to każde przejście ich tutaj. Tak samo tutaj koło wody ginie bardzo dużo jednostek. Także dzięki za oglądanie.